Mega mieczowość tego miecza jest mega. Cześć! Witam was, moje fany, w kolejnym odcinku na moim kanale. Zapewne jeśli tu jesteście, to jesteście tu dlatego, że jesteście nie tylko moim fanem, ale i fanem Ninjago. A jeżeli jesteście fanem Ninjago, zapewne zachęci was taki filmik jak ten, chociażby, więc zapraszam was do oglądania, ale oczywiście żarty żartami. Nie spotkaliśmy się tu, by oglądać moje archiwalne numery, ale by zobaczyć najnowszy numer LEGO Ninjago magazyn. Jest to numer pięć na dwa tysiące dziewiętnaście, czyli majowy. Ninjastyczna zabawka LEGO Lloyd z Megamieczem. Megamiecz jest prawie tak dobry zapewne jak Mega Wąż dziewięć, ale zobaczmy, co znajdziemy w środku. I moi drodzy, mamy już tutaj polibaszka oraz gazetkę. No cóż, moi drodzy, przy tym jak ostatnio jesteśmy fantastycznie zasypywani e, gratisami i mega fajnymi dodatkami w tej gazetce, trudno nie odnieść tu wrażenia, że jakby brak tych kart, albo jednej karty, albo saszetki z kartami, ale kiedyś to się oczywiście musiało, e, moi drodzy, skończyć. Jeżeli lubicie karty, swoją drogą ostatnio robiłem drugi opening, jeżeli nie widzieliście, to was również zapraszam. W środku znajdziemy oczywiście to, co znajdujemy zawsze, czyli prezentację zabawki wraz z instrukcją złożenia. Wow, ależ ciekawą mapę, czy to jest gra? Znajdź różnicę i zrób łamigłówki. Znasz li to wiertło? Jakiś tajemniczy tytuł, moi drodzy. No i cóż, komiks traktuje o znaszleniu tego wiertła, ale spójrzcie, jakie fajne pojazdy nam się pojawiają. W środku oczywiście nagle trafiamy na zagadki oraz komiks. Na komiksie mamy wszystkich spinjitsu fru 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 robiących. No i wielki plakat z kolem, reklama puszek i kart, o których już wspominałem, że otwierałem. No i powrót dalej do komiksu. Komiks jak zwykle narysowany z dobrą kreską, co już widzę nawet zaraz po otwarciu, nawet bez przeczytania go, po prostu przeglądając. Kończy się on na dwudziestej siódmej stronie i jest to jeden komiks, tak jak ostatnio bywa, na całą gazetkę. Moi drodzy, mamy tutaj fakty o Jayu, kilka ciekawych rzeczy, co dla takich laików jak ja jest niesamowicie fajne i pomocne. Dalej mamy prezentację dużego zestawu. No i cóż, mi się te duże hipki podobają. Kiedyś będę się musiał na takiego skusić, chociaż wiem, że muszę uważać, bo przypuszczalnie tutaj on mi się nie spodoba. Moi drodzy, mam również konkurs, gdzie wow, patrzcie, to jest ten duży zestaw do wygrania. No i y, trzy mniejsze. Jest również reklama Nowe Przygody, Ninjago Obława, wasze rysunki być może nawet tu są. No i przyszły numer, tak jest, moi drodzy, przecieki już było od dawna na internecie, tym razem się potwierdziło. W przyszłym numerze znajdziemy, no nie, aż tak dobrze nie będzie. Ale niemniej dalej będzie bardzo dobrze, bo spójrzcie, spotykamy tu nie tylko Beznogiego, z całym beznogim arsenałem, ale również i miecz. Moi drodzy, to jest dodatek, który spokojnie zasługuje na pełnoprawny polibak, taki wielki, a nie taką folikę jak to. Kolejny numer, jedenastego czerwca, więc no szkoda by było przegapić. Więc moi drodzy, zdecydowanie ja osobiście czekam bardziej na ten numer niż na ten. Wszak Lloydów dostawaliśmy już w historii kilku. Wow, spójrzcie, co nadchodzi, moi drodzy, spójrzcie, co nadchodzi. Pierwsza seria kolekcji LEGO Batman Trading Cards. Ajajaj, moi drodzy, pomyślcie, że jakiejś kart nie robiłem. Nie spotkaliśmy się jednak tu, by rozmawiać o kartach i o gazetce, bo moi drodzy, nie oszukujmy się, wszyscy z was nabywa, albo przynajmniej większość z was nabywa te gazetki dla tych polibaszków i dla tych, i dla tej walki z Folią, z tym klejem, który no za każdym razem otwarcie takiej folii daje wam plus pięć do siły, naprawdę. Jeszcze sto takich folii w życiu i będziecie mieli łapy jak pudzian, no bez kitu. Zobaczmy sobie, co więc dostajemy w tej saszetce, co tu jest fajnego, co tu możemy pochwalić, zachwalić i jak to wygląda w całości. Moi drodzy, jest tutaj Leloidzik w stroju oczywiście zielonym, bo on, jeżeli chodzi o stroje waleczne, innego nie ma. Uważam za ładny i udany ten torsik. Spójrzcie, tu jakaś szabelka, jakiś łańcuch, nadruczki. No, pierwsza klasa. Ja tak średnio podchodziłem, oczekując, jeżeli chodzi o oczekiwania tego, tego numeru, bo mówię, po co mnie Lloyd, mam już. Ale moi drodzy, serio, widzę znacznie dużą różnicę w stosunku do stroju, który mam. I kurczę, zaczynam doceniać i zauważać sens zbierania wszystkich numerów takich. A to nie, to jest pasek, a nie miecz. Wszystkich numerów e, po to, by właśnie nabywać więcej takich stroików, tych super bohaterów, super ninjów w tym wypadku. Zanim jeszcze nałożymy sobie maskę, spójrzmy na jego buzię. E, jedna jest taka, no zielone oczka wiadomo, muszą być, no i tu taki uśmieszek zawadiacki, a druga wściekła mina. O ile minę nie wiem, czy nie miałem już właśnie w takim wykonaniu, tak na pewno, w sensie główki z dwóch stron, tak na pewno mówię, strój trafia mi się pierwszy raz. No i spójrzcie, tu ta maska, którą możemy zostawić tak, ale wtedy się chwieruta, więc lepiej nie. No i wkładamy mu jeszcze tą górę, żeby wyglądał piękniej. Spójrzcie, tu wszystko zawiązane. Oczywiście, jeżeli nie mieliście takiego systemu, to spójrzcie, on się tu ładnie obraca, pomimo tego, że są dwa różne elementy, to nam się ładnie trzyma i to nam się ładnie obraca. Mega miłe ze strony wydawnictwa jest to, że spójrzcie, otrzymaliśmy tutaj zapasowe jeszcze ten element. Dolność zawsze przydaje, bo tak jak pokazywałem, go spokojnie mu, można używać tylko w wersji dolnej, ale wtedy się chwieruta, więc musi tylko i wyłącznie stać. Zobaczmy, jak prezentuje się miecz. Sam miecz już w sobie mógłby, patrzcie, jak fajnie się sprawdzać jako osobna broń. I również tu niesamowicie fajnym elementem jest ten dzyndzel. Ja go dotychczas miałem tylko w jednej wersji, była to wersja złota, a tu spójrzcie, dopadłem czarną. A tutaj tą rękojeścią możemy właściwie machać góra, dół, to już tylko od nas zależy. Cała postać natomiast prezentuje się, już pokazujemy, w taki oto sposób. Tak, moi drodzy, prezentuje się cały dodatek, który znajdziemy w majowym numerze LEGO Ninjago. No i nie sposób odmówić temu mieczowi faktycznie mega mieczowości. No spójrzcie, jaki długi, spójrzcie, jaki fajny. Mega mieczowość tego miecza jest mega. Moi drodzy, dwanaście dziewięćdziesiąt dziewięć, taki oto numer z takim oto Lloydem znajdziecie już w kiosku. Nawet ja zaczynam się, kurczę, serio mówię, przekonywać do tych wielokrotności postaci, które nieraz się pojawiają w gazecie. Kurczę, moi drodzy, to ma sens. Dzięki za kolejny wspólny odcinek na tym kanale. Jeżeli wam się filmik podobał, to zostawcie jakiś ślad po sobie, czy to w komentarzu, czy w lajku. Jeżeli lubicie Ninjago, mam inne filmy ninjagowe oraz przede wszystkim dużo podróbek ninjagowych znajdziecie na moim kanale, na moim kanale W T F Kloc. Moi drodzy, ja wam dziękuję bardzo za kolejny wspólny odcinek, budki na nóżki i warto rozważyć spacerek lada chwila po o ten oto numerek. Bye!